Uwaga, czarni ludzie polskich miast i wsi.
<laughs> Tomasz Olbratowski w RMF FM.
Przed... Jego murzyńskość, Tomasz Olbratowski.
Interwencja ABW w redakcji Wprost spowodowała, że przestałem się czuć bezpiecznie w mojej ojczystej ojczyźnie, w mojej ojczystej redakcji, czy nawet w domu, bo co to za interwencja? Przychodzą panowie w czarnych ubraniach z napisem ABW po jakieś nośniki nagrań i proszą redaktora, żeby mi oddał komputer. Ten nie oddaje, szarpią się trochę i idą. I to są służby specjalne? Jak tu czuć się bezpiecznie z takimi służbami specjalnymi? Ja chcę widzieć służby specjalne jako naprawdę specjalne. No jakby do mnie przyszły służby na interwencję, to ja chcę, żeby mnie rzucili na glebę. But na ucho, aż mi wosk wyjdzie nosem i dawaj szmato hasło do kompa. To jest interwencja, a nie proszenie się o coś. Jak kwadratowi faceci w czarnych kurtkach dostają zlecenie od prokuratora, to nie ma bon ton, giętkie meble, gdybyż a zajrzał, byłbyś pan tak uprzejmyż. Nie! Nieistotne, czy zlecenie słuszne, nie chodzi o treść nagrań, o zasady zachowania się specjalnych funkcjonariuszy chodzi. Jak wchodzą, to gleba, palec w oko, demolka w kuchni i dopiero zadajemy pytania po śmierci. Inaczej nie ma zaufania do służb specjalnych. Jak funkcjonariusze mają takie akcje przeprowadzać, jak w redakcji Wprost, to zamiast czarnych mundurnych idą na akcje w białych marszczonych spódniczkach, różowych podkoszulkach na ramionczkach z napisem ABW wyszytym kryształkami Swarovskiego. No. Bez murzyńskości proszę służby, bardzo, no.